Dzień dobry Państwu, godzina ósma czterdzieści pięć, a więc zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj znowu kontynuujemy naszą miniserię, gdzie będziemy przepytywać zastępców prezydenta, a, a dzisiaj zastępca do spraw kultury, sportu i partycypacji Beata Stepaniuk-Kuśmierzak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Pani prezydent, troszeczkę tak zapowiedziałem, że będziemy przepytywać, ale chyba aż tak agresywnie można powiedzieć nie będzie, bo dzisiaj chyba tematy takie przyjemne, sport i kultura to raczej tematy jednoczące, a nie dzielące.
Zdecydowanie tak i te wiele lat współpracy ze środowiskiem sportu, kultury, partycypacji w rozumieniu zaangażowania mieszkańców, ale także młodzieży, bo tego dokładnie ta, ta, ten mój tytuł, nazwijmy to, nie oddaje. To tematy, które dają bardzo dużo satysfakcji i rzeczywiście w tych obszarach można, jeżeli się chce, wraz ze środowiskiem sporo zrobić rzeczy twórczych, kreatywnych i takich właśnie z korzyścią dla mieszkańców.
No więc zacznijmy od tego chyba takiego bardziej przyjemnego, fizycznego tematu, czyli sport, no bo bardzo przyjemny dla mieszkańców miasta w ostatnim roku. Dużo sukcesów, awans Motoru do ekstraklasy, dobre wyniki w koszykówce, w siatkówce, naprawdę wszystkie sporty, wydaje się, że można, jak to się mówi, top. Więc jakie plany są na ten przyszły rok, jeśli o to chodzi? Czy miasto ma jakieś, nie wiem, może inwestycje chce przeprowadzić w, infra- w infrastrukturę sportową, może w jakiś inny sposób będzie wspierać kluby, zawodników?
Dobrze, bo rzeczywiście poruszył pan redaktor wiele, wiele wątków i ja postaram się do nich wszystkich odnieść, bo rzeczywiście to niejako pokazuje obraz sportu w naszym mieście, który pielęgnujemy i którym staramy się wspierać wspólnie z panem prezydentem i naszymi współpracownikami od wielu, wielu lat. I ta, to, o czym pan wspomniał, czyli ten Lublin top, jeżeli chodzi o, o, o obraz sportu w naszym kraju, co oczywiście też pojawiały się pewne memy, czy, czy związane z, chociażby z Igrzyskami Olimpijskimi. Oczywiście można to podejść do tego humorystycznie, że tutaj Lublin w, w tej klasyfikacji jest na pierwszym miejscu, ale tak rzeczywiście, tak rzeczywiście jest. Natomiast to, co, co poważne i to, co chciałabym podkreślić, to z całą pewnością to, że jest to praca wielu, wielu, wielu lat, konsekwentna praca wielu podmiotów, wielu osób i, i tej współpracy ze środowiskiem.
I ten obraz, na który, który, na który dzisiaj patrzymy, to właśnie taki sposób podejścia, czyli z jednej strony inwestowanie we współpracę z tymi dużymi klubami seniorskimi, czyli które zapewnia, zapewniają tą naprawdę ofertę sportową na najwyższym poziomie dla mieszkańców naszego miasta i regionu, i pełne hale w naszych właśnie obiektach świadczą o tym, że mieszkańcy takiej formy spędzania wolnego czasu oczekują. To jest jedno. Z drugiej strony oczywiście, ja to za każdym razem podkreślam, nie zapominamy o szkoleniu dzieci i młodzieży, czyli o pewnych fundamentach, bo ta, ta oferta sportowa fantastycznie, że jest na najwyższym poziomie, ale równolegle my musimy zadbać o to, żeby nasze dzieci i młodzież się ruszała. Więc e, zaczynając od programów, które mają po prostu zachęcić do ruchu, podczas których e, też wyławiamy perełki, staramy się tak obserwować tych młodych ludzi, żeby móc ich pokierować dalej, chociażby do tego, żeby zasilili zasoby naszych lubelskich klubów. Potem wspieramy te, te kluby właśnie w ramach szkolenia sportowego dzieci i młodzieży.
Można powiedzieć od amatora do mistrza, bo chyba też na fali tej olimpiady z, z tamtego roku powstały takie programy.
Tak, znaczy przyznam szczerze, że te programy już w mieście już od kilku lat funkcjonują i to jest jeden znowu z wyróżników, o których mogę wspomnieć w całym tym systemie tworzenia sportu w mieście. Czyli od szkolenia dzieci i młodzieży poprzez mocno wspierany przez nas, przez miasto sport akademicki, gdzie naprawdę można równolegle studiować, ale także zapewniamy ten, to, to, to szkolenie sportowe akademickie na najwyższym poziomie. Ale to właśnie także program Mistrz, czyli te osoby, które już mają osiągnięcia i które, no mamy nadzieję, że właśnie będą występować podczas Igrzysk Olimpijskich i przynosić nam wielką dumę i radość, także ich w, w cyklu kilkuletnim wspieramy. Sport potrzebuje stabilności, potrzebuje takiej, takiego bezpieczeństwa i to staramy się jako miasto Lublin zapewnić zarówno w grach zespołowych, jak i w sportach indywidualnych. I to myślę, że wszyscy sportowcy i wszystkie drużyny potwierdzą, że, że ta współpraca z miastem opiera się właśnie na zaufaniu, na takich jasnych zasadach, ale też takiej stabilizacji długoterminowej. My sobie ustalamy warunki współpracy i wtedy wszyscy wiemy, tak, jakie, jak, jak, jak ona wygląda, a naszą intencją jest to, żeby sportowcy po prostu skupili się jak na jak najwyższym wyniku sportowym, a wszystkie kwestie takie fundamentalne związane z prowadzeniem klubu leżą po stronie miasta i, i partnerów w postaci prezesów czy, czy zarządów klubów. I ostatni wątek, o którym pan redaktor wspomniał, że inwestycje sportowe. I tu znowu Współpraca fantastyczna przez lata z polskimi związkami sportowymi, która zaowocowała tym, że mogliśmy przez te ostatnie lata wyremontować, czy zmodernizować, czy zbudować na nowo obiekty sportowe, które dzisiaj zapełniamy jako mieszkańcy, jako i miasta, i regionu, ale także dzięki temu, dzięki tej świetnej współpracy wydarzenia rangi mistrzowskiej na, na, na tych obiektach. I oczywiście nie poprzestajemy na, ty, na tym, cały czas jesteśmy w, w trakcie rozmów z Ministerstwem Sportu, także żeby modernizować dalej i hale czy infrastrukturę przy szkołach, ale także zastanawiamy się nad modernizacjami już w obecnych obiektach sportowych.
A jeśli chodzi o obiekty sportowe, to taki temat chyba troszeczkę kontrowersyjny, ale muszę zapytać i też prosiłbym o w miarę treściwą, że tak powiem, odpowiedź, bo nawet ostatnio ministerstwo ciągle kontynuuje to, tą taką retorykę, że pieniędzy na halę wielofunkcyjną czy też stadion żużlowy nie będzie, no ale miasto, jak rozumiem, dalej przy tym stanowisku stoi, że staramy się o to i staramy się, żeby ta hala powstała.
Jak najbardziej. Znaczy, ja jestem daleka, drodzy Państwo, od komentowania czy, czy emocji dużych związanych z wypowiedziami przedstawicieli ministerstwa. Z racji na to, że my dzisiaj trudno oceniać ten wniosek publicznie przez ministerstwo w momencie, kiedy my nawet go nie złożyliśmy jako miasto, więc my sami czekamy na, na, na tą koncepcję, dokumentację, którą mamy otrzymać i mam nadzieję, że ten szczęśliwie otrzymamy. Wiemy doskonale, że tutaj mamy pewien poślizg związany z, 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 z tym projektantem, ale mam nadzieję, że, że, że cała ta sytuacja się pomyśli dla nas wszystkich rozwiąże. I do...
No właśnie projektanci twierdzą, że miasto troszeczkę się przeszacowało, właściwie, że ten projekt będzie dużo droższy niż pierwotnie zakładano.
Mhm. Znaczy i znowu, tak nie chciałabym komentować tych wypowiedzi tutaj medialnie projektantów i, i stawać po jakiejś stronie. Jesteśmy w procesie mediacyjnym, nazwijmy to, rozmawiamy ze sobą, więc mam nadzieję, że te rozmowy zakończą się powodzeniem dla nas wszystkich, bo dla nas, dla miasta jako tego, którego, który dąży, i to, to nieustannie będę podkreślała, dąży do tego, żeby taki obiekt w naszym mieście powstał. Plus właśnie ministerstwo. W momencie, kiedy będziemy mieli pełną dokumentację, myślę, że możemy siąść do stołu z, z ministerstwem. I oczywiście padają duże kwoty i, i my też musimy mierzyć siły na zamiary i patrzeć na realia zakresu wsparcia ministerstwa dla, dla takich, dla takich obiektów. I to jest pytanie o skalę, na jakie środki tak naprawdę w momencie, kiedy już będziemy mieli gotową dokumentację, możemy liczyć. Ja bym całkowicie ministerstwa nie przekreślała, wierzę w to, że, że uda nam się znaleźć taki model finansowania, w którym będzie partycypowało ministerstwo, ale też rozumiem ich ograniczenia związane no, po prostu z kwotą i, i wielkością, skalą tego wsparcia, więc mam nadzieję, że że kiedy siądziemy do stołu z gotową dokumentacją, uda się ten montaż finansowy zbudować.
To wracając jeszcze znowu do sukcesów i do poprzedniego roku, e, otrzymaliśmy tytuł Europejskiej Stolicy Kultury na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok.
Mhm.
Mm, Jak trwają przygotowania? Bo zakładam, że już trwają, bo ten program jest, to nie jest tak, że tylko dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok będzie hucznie świętowany, bo jeśli dobrze pamiętam, to w budżecie już na ten rok prawie trzy miliony, bodajże dwa miliony osiemset tysięcy złotych jest zapisany właśnie z tego tytułu.
Mhm. Mhm.
Powstała też, powołana została przez radnych nowa instytucja, która ma się zająć właśnie, właśnie tym tytułem, można tak powiedzieć.
Mhm.
Więc w jaki sposób miasto chce się przygotować do tego?
Mhm. Bardzo mi miło, że rzeczywiście pan, pan redaktor mocno i szczegółowo śledzi te kroki, ale mogę tylko potwierdzić i rzeczywiście ten dwudziesty piąty rok, te nasze przygotowania możemy podzielić na, na, na dwie takie grupy, tak? Jedna to może zacznę od tej mniej może ciekawej i spektakularnej, czyli taka inst-, kwestie instytucjonalne, kwestie fundamentalne, organizacyjno-logistyczne związane z powołaniem instytucji. Jak słusznie pan redaktor zauważył, w, na sesji grudniowej, pod koniec grudnia Rada Miasta zgodziła się na powołanie instytucji, która ma zarządzać tym procesem. To jest wprost zapisane w naszej zwycięskiej aplikacji. Do tego się zobowiązaliśmy, że taka instytucja powstanie, która w pierwszym roku będzie zatrudniała piętnaście osób, do piętnastu osób, docelowo w dwudziestym dziewiątym tych osób w tej instytucji będzie pięćdziesiąt pięć. I to jest pierwszy taki krok do tego, żebyśmy mogli na przykład, i tutaj dla nas znaczenie fundamentalne ma, ma konkurs na dyrektora. Chcielibyśmy w najbliższym czasie także ogłosić konkurs właśnie, bo też zobowiązaliśmy się do tego, że, tego, że ten dyrektor czy osoba zarządzająca tą instytucją będzie wyłoniona w sposób transparentny, przejrzysty, więc konkurs jest do tego idealnym rozwiązaniem. I, i taki konkurs lada moment w najbliższych tygodniach chcielibyśmy ogłosić. Więc to nam zapewni jakby już sterowanie w jednych rękach, bo ja też zdaję sobie sprawę z tego, że, że dzisiaj jest bardzo dużo różnych propozycji i one czasowo są jakby delikatnie wstrzymane właśnie do tego, do, do tego momentu tych określonych ram tutaj instytucjonalnych. Niezależnie od tego, działalność programowo-merytoryczna odbywa się cały czas i jak też padło w wypowiedzi pana redaktora, to jest proces. Bardzo dużo wydarzeń czy, czy właśnie inicjatyw zapisanych i w aplikacji naszej strategii kultury dwadzieścia trzydzieści plus ma charakter właśnie procesowy, czyli my musimy dążyć do dwudziestego dziewiątego roku z naszymi działaniami. Tam też jakby nastąpi jakaś taka naj, naj, największa celebracja tego, ale znowu wzorem Europejskiej Stolicy Młodzieży cały nacisk jest położony na to, żeby te procesy, które w mieście uruchomimy, chcąc miasto uzupełnić o, o nie właśnie, kontynuować po dwudziestym dziewiątym roku. I jeżeli Mówimy już ściśle o konkretach, to jednym z naszych priorytetów jest edukacja kulturalna. Chcielibyśmy, żeby taki nawyk uczestniczenia w kulturze, a mam nadzieję także potem z tego uczestniczenia tworzenia kultury, wyrastał w młodych ludziach od najmłodszych lat. Stąd wielka współpraca z, z, ze szkołami, z N G O-sami, z podmiotami, które na co dzień zajmują się kulturą i edukacją, żeby w sposób umiejętny ich połączyć i już w tym roku wprowadzić pilotażowy program w naszych lubelskich szkołach, właśnie pokazując, jak dążyć do tego, żeby uczestnictwo w kulturze było taką ogromną potrzebą młodego człowieka, później także w dorosłym, w jego dorosłym życiu.
Lublin generalnie jest miastem mocno takim właśnie stojącym kulturą, bym powiedział. W poprzednich latach wiemy, że trochę przez pandemię ta kultura też ucierpiała. To będzie taki proces, już nie mówię konkretnie pod kątem Stolicy Kultury, ale generalnie w tych najbliższych latach taki proces odbudowy kultury, można powiedzieć?
Mhm.
Czy, czy ta kultura już się odbudowała sama z siebie?
Znaczy ona na pewno się już w jakiejś mierze odbudowała, ale nam wszystkim potrzebne są takie mocne impulsy i e, ja mm, zawsze jestem taką zwolenniczką takiego podejścia, że, że miasto naprawdę to coś więcej niż czyste administrowanie, bo można sobie wyobrazić, że miasto będzie zajmowało się tylko i wyłącznie e, remontem dróg, budową nowych obiektów, e, nie wiem, zapewnieniem, by komunikacja publiczna jeździła jak najbardziej punktualnie, na czas i tak dalej. Natomiast dla mnie i dla moich współpracowników miasto to coś więcej. To właśnie tworzenie i budowanie tożsamości lokalnej, to budowanie dumy z miasta i nie z całą pewnością takie tytuły, co, co zresztą czego doświadczyliśmy przy okazji pierwszych starań o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, a potem przy Europejskiej Stolicy Młodzieży, takie tytuły budują właśnie pewną społeczność, angażują nas i koncentrują naszą uwagę wokół konkretnego celu. I z całą pewnością te trudne, trudne lata pandemii i to wszystko, czego doświadczamy dzisiaj, obserwując naszych sąsiadów niestety w Ukrainie, powodują, że, że my naprawdę potrzebujemy tych impulsów, zarówno jako środowisko kultury, ale także po prostu jako ludzie, jako społeczeństwo, żeby wrócić do tego jakby bezpiecznego, może trochę beztroskiego czasu. A dzisiaj mam, no niestety, jesteśmy, jesteśmy z każdej strony atakowani tymi negatywnymi informacjami. To jest obciążające, więc szukamy takich, takich momentów, które mogą sprawić, że na nowo poczujemy właśnie się tak bezpiecznie, spokojnie, ale tym samym poczujemy właśnie dumę z miasta i będziemy jako mieszkańcy identyfikować się z, z tym wszystkim, co się w mieście dzieje.
Pani prezydent, z pani wypowiedzi wysuwa się taki obraz miasta, które Nie tylko w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym będzie stolicą kultury, tylko dzięki temu tytułowi przez najbliższych paręnaście lat chce być taką stolicą właśnie. To jest cel właśnie, który jak osiągniemy już ten dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, będzie ten szczyt tych wszystkich wydarzeń, to one z nami zostaną, czy to jest tak, że część z nich zostanie, część pewnie jest tylko na ten rok?
Mhm. Na pewno tak, znaczy na pewno my siłą rzeczy, prawda, to jest tak, że em, tą największą celebrację szykujemy na rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, ale, e, tak, naszą intencją jest to, żeby ten tytuł wzorem Europejskiej Stolicy Młodzieży zmienił miasto na stałe, żeby, że ja, ja często się śmieję, że, że te tytuły wykorzystuję z premedytacją dla dobra miasta, w rozumieniu takim, że tych potrzeb związanych z miastem jest bardzo, bardzo wiele. I my sami wewnętrznie musimy dokonywać priorytetyzacji, bo ta kołdra, kolokwialnie jak to się mówi, jest zawsze za krótka, i tych, a tych wydatków, potrzeb jest bardzo dużo. I ten taki tytuł pozwala nam powiedzieć tak, teraz my, teraz jakby, mm, punkt ciężkości czy, czy priorytety związane są właśnie z tym tytułem i, e, i podobnie było w Europejskiej Stolicy Młodzieży. Te rzeczy, które realizowaliśmy, e, o nich myśleliśmy od dawna. My mieliśmy je, em, opracowane, schowane w szufladach naszych biurek i czekaliśmy na taki dobry moment, żeby móc z nimi wyjść i żeby znaleźć po prostu też wprost na nie po prostu finansowanie. I, i tak też, y, postrzegamy Europejską Stolicę Kultury, że na nowo spojrzymy na, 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 na to środowisko, em, chociażby no, środki finansowe związane z tym tytułem pozwolą nam robić rzeczy bardzo ambitne, duże, e, spektakularne, widowiskowe, takie, które są potrzebne i zarówno odbiorcom, e, naszym mieszkańcom, ale także po prostu, em, po prostu twórcom. Więc to w dwudziestym dziewiątym, ale tak jak wspomniałam, chcemy s-, em, to środowisko nasze ubogacić o różne potrzeby, które do nas zgłaszają, e, zrealizować, jakby odpowiedzieć skutecznie na te potrzeby, a potem niech to zostanie z nami nawet nie na kilkanaście lat, po prostu na zawsze i stanie się wyróżnikiem, e, Lublina w Polsce i na świecie.
Dziękuję. Beata Stepaniuk-Kuśmierzak, zastępca prezydenta do spraw kultury, sportu i partycypacji.
Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.